Dzień dobry. Dzisiaj w ramach cyklu Wspólne oglądanie wystawy Poezja i performans zapraszam na krótką opowieść i spacer po sekcji pod tytułem Gry językowe. Jest ona poświęcona działaniom analizującym oddziaływania słów w różnych kontekstach i w różnych mediach. Znajdziemy w niej prace, które penetrują pogranicza języka i wizualności, eksplorując materię słowa albo badają sposoby powstawania, tworzenia się sensów, ale też ich rozpadu. Osią tej części wystawy są prace Mladena Stilinovicia i Vlado Martka, które często swoją formą naśladują slogany używane w polityce i w marketingu. Mam tutaj na myśli na przykład agitacje poetyckie Martka, czy serię wypisywanych na drewnie lub tekturze haseł Stilinovicia, takich jak praca to słowo, praca to choroba, czy strach na sprzedaż. Czasami, jak w filmie Stilinovicia Elementarz jeden, dwa, trzy, szyldy, nazwy ulic i reklamy znajdujące się w przestrzeni publicznej są tworzywem pracy, w tym wypadku filmu, i układają się w poetycki tekst. I ten wspomniany elementarz jeden, dwa, trzy jest też, o tym, o czym warto wspomnieć, filmem interaktywnym, w którym artysta prosi widzów o przeczytanie na głos słów, jakie się w nim pojawiają. Tworzy się w ten sposób w czasie rzeczywistym wspólne i za każdym razem inne dzieło sztuki. Poezja przeplata się tutaj z życiem codziennym, a takie podejście analityczne artysty i koncep- i konceptualne z takim szerokim zainteresowaniem kontekstem i kwestiami społecznymi. Warto też wspomnieć, że Vlado Martek, o którym mówiłam wcześniej, nie po raz pierwszy pojawia się w Muzeum Współczesnym Wrocław. W dwa tysiące piętnastym roku odbyła się jego wystawa pod tytułem Vlado Martek – Granice języka, która była przygotowana przez Annę Borowiec i prezentowana była wówczas część dzieł sztuki obecnie pokazywanych na wystawie Poezja i Performance, a jego prace na dodatek znajdują się w kolekcji Muzeum Współczesnego Wrocław. W dwa tysiące piętnastym roku wydany był również katalog dotyczący twórczości tego artysty, który do dzisiaj można nabyć w muzealnym sklepiku. Jeżeli chodzi o interaktywność, która zachęca do zabawy, to taki charakter ma też praca Rimy Gerlowiny pod tytułem Raj, czyściec, piekło, w której widz może w dowolny sposób układać sześćdziesiąt kostek z nazwiskami sławnych ludzi w trzy kategorie, a tym samym wydać wyrok na postacie historyczne i umieścić je dowolnie w raju, w piekle albo w czyśćcu. I na tych kostkach możemy znaleźć na przykład Sokratesa, Joannę d'Arc, Nietzschego, Napoleona, Rafaela, Freuda, Stalina, Nobla, Dantego i wielu, wielu innych. No i właśnie w tym wypadku język materializuje się i w taki dosłowny sposób staje się przedmiotem gry. Kulminacyjnym punktem tej części wystawy jest instalacja polskiego artysty młodego pokolenia Honzy Zamojskiego, która składa się z ośmiu rysunków umieszczonych w przestrzeni zaaranżowanej za pomocą światła, koloru, ścian oraz muralu. I podobnie jak we wcześniej wspomnianych pracach Martka czy Stilinovicia, tutaj też słowa i, i litery oraz ich wymiar wizualny mają znaczenie kluczowe. Z tą różnicą, że Honza Zamojski nie posługuje się językiem ojczystym, ale angielskim, który jest współcześnie językiem globalizacji czy nawet jej symbolem. Istotne zatem, że na wystawie poświęconej sztuce Europy Wschodniej wkrada się język nie będący urzędowym w żadnej jej części, ale przyjmujemy go niemalże automatycznie, ponieważ funkcjonuje on także przecież w naszej codzienności, a współczesne teksty reklamowe czy hasła często są tworzone właśnie po angielsku. Instalacja Zamojskiego odnosi się do słów, tekstów, którymi jesteśmy nieustannie otaczani, które docierają do nas z różnych mediów, z różnych komunikatów. Powtarzają się i nakładają na siebie, a przez to tracą swoją wagę, sens i pierwotne znaczenie. Rysunki Zamojskiego odnoszą się właśnie do tego procesu i słowa bądź frazy stają się w nich bezsensownym takim zlepkiem liter, które na dodatek często napisane są w lustrzanym odbiciu i tworzą takie niezrozumiałe ciągi. I to uczucie zagubienia potęgowane jest przez zwielokrotnienie i przenosienie, przeniesienie tekstu również bezpośrednio na ścianę. Dodatkowo w tej instalacji artysta zastosował żółte światło, które zaburza naszą percepcję i powoduje dyskomfort.
I warto tutaj jeszcze podkreślić, że wyjątkowość tej instalacji właśnie polega na takim niezwykle umiejętnym wykorzystaniu koloru, który ma przecież ogromne znaczenie dla naszego postrzegania rzeczywistości, a tym samym również rozumienia tekstu pisanego. W instalacji Honzy Zamojskiego, jak i w całej sekcji Gry językowe, szczególnie wyraźne są odniesienia do twórczości Stanisława Dróżdża, którego słowna klepsydra znajduje się na fasadzie Muzeum Współczesnego Wrocław i można, i może być ona na nowo rozumiana i odczytywana właśnie w kontekście wystawy Poezja i performans.